Sędzia, można powiedzieć, pomachał tutaj do wszystkich pełną dłonią. Bramka, poprzeczka z główki! Jeszcze Tomczyk! Wydaje mi się, że Tomczyk jest bohaterem tego spotkania. Rzucił się tam w śnieg, cała drużyna Chełmianki. No niesamowite tutaj obrazki. No niczym bałwan będzie w tym śniegu obtoczony.
Spotkania, czwarta minuta, spójrzmy. Gromek! Gromek! Ależ to jest zawodnik, ależ on ma sezon, ależ to jest talent! Pogoń Sokół prowadzi w czwartej minucie. Powiem szczerze, <laughs> ręce same składają się do oklasków.
Zawodników Pogoń naprawdę duże siły rzucają do ataku. Małecki. Jedna druga na Wilka.
Liczny lewą nogą strzał! Gol! Wyrównanie! 1-1! Kamiński ucisza tutaj stadion w Lubaczowie, ależ wykończenie, nie sięgnął piłki Kostrzewski. Mamy wyrównanie. No i Uliczny asystuje po akcji Patryka Małeckiego, a strzela gola Szymon Kamiński. Na pewno tutaj Pogoń Sokół nie zamierza zrezygnować też i popuścić za tym remisie. Szansa 2-1! Nie ma spalonego, błyskawiczna odpowiedź! I kto? Oskar Majda! Wpisuje się na listę strzelców ze Świdnika, zaraz to zobaczymy. Jak to tam się wydarzyło? No i też pewna wrzutka, czy tam dobrze zrozumie się? Z kolei zespół z Lubaczowa nie! Nie zrozumiał się i mamy wyrównanie 2-2. Ależ mecz, ależ mamy emocje. Nie najlepsze zachowanie Polowca.
Bełycz, dobra piłka na długi słupek, ależ tam Śliwka nie zdołał jednak ostatecznie uchronić swojej drużyny przed utratą bramki. 1-0 dla KSZO. Grę i to jeszcze to on ekspeduje piłkę z rzutu wolnego i bramka dla Świdniczanki! Jakub Szymala, któryś z zawodników zaliczył tam asystę. Przetrącił tą piłkę ponad linią obrony, nie było spalonego. A sędzia uważany w Ostrowcu za stratę punktów, ależ teraz głową wyskoczył najwyżej Damian Lepiarz i kieruje piłkę do bramki. Nie zdołał wypiąstkować jej, odbić gdzieś tam z ziemi. Maciej Śliwka do bramki. Teraz Szymala głową. Już zbiera tą piłkę. Mogą uderzyć Sebastian Got. No i mamy rzut karny. No i mamy rzut karny. Wyrównać. Górski czy Śliwka? Śliwka czy Górski? Mocny strzał po ziemi. I mamy 1-3.
69. minuta meczu.
Mijamy jeszcze tutaj w trzeciej lidze. Walczymy o punkty. Ależ teraz bomba! Zebrał tą piłkę, wprowadzony przed chwilą Mateusz Nowak. I tutaj podwyższa stan tego spotkania na 4-1. Ustawia Farida Aliego. Farid Ali, dośrodkowanie po ziemi. Dobrze tam zachował się Daniel Morys i zdobywa piątą bramkę. 1-5. Klęska naszej Świdniczanki.